Zobacz, jak kilka prostych składników można zmienić w kulinarną ucztę. Filet z kurczaka po cygańsku. Prawdziwa uczta w 15 minut. Ja zacznę od pokrojenia kurczaka. Ja zacznę od tego, że pokroję kurczaka w średniej wielkości kostkę. Mięso przyprawię solą. Do smaku tak łyżeczka soli, łyżeczka pieprzu i łyżeczka papryki słodkiej czerwonej. Do tego daję trochę oliwy i przyprawy wmasuję w mięso. Teraz na rozgrzaną patelnię wrzucam mięso, ale nie daję już tłuszczu na patelnię, dlatego że oliwa jest dana do mięsa razem z przyprawami. Teraz kroję cebulę. Cebulę pokroję w piórka. Do sosu cygańskiego piórka są bardziej odpowiednie jak kostka. Nie, później. Teraz mięso jest ładnie już przypieczone z jednej strony, więc przewracamy na drugą stronę i tak samo do złotego koloru smażymy z drugiej strony. Teraz biorę się za paprykę i paprykę w takie słupki. Gdzieś około to będzie ile? 2 cm? Tak, około 2 cm słupki. I teraz kroję korniszony, korniszony tylko na pół. I tak w takie małe kawałki, małe plastry.
Kurczak jest przesmażony, go zdejmuję. I teraz na patelnię tą samą wkładam cebulę. I teraz dokładam dopiero olej. Trochę niedużo. I cebulę muszę zeszklić tak na złocisty kolor. Na cebulę daję szczyptę soli i szczyptę pieprzu. Cebula już jest zeszklona, teraz na patelnię daję paprykę. I też tak przesmażam jakieś 2-3 minuty tylko. Po 2 minutach przesmażania papryki z cebulą dokładam korniszony. Ja zalewam teraz to pasatą pomidorową, a możesz dać też sok pomidorowy, też jest bardzo dobry. Ja akurat mam pasatę. I w to wszystko od razu ląduje kurczak. Ten przesmażony filet z kurczaka. I to wszystko tak gotuję jeszcze przez jakieś 6 do 8 minut. Wszystko razem pod przykryciem. Mój kurczak po cygańsku jest już gotowy. Teraz posmakuję, jest gorący. O. Słuchajcie, świetna sprawa. Taki obiadek w 15 minut, dosłownie nie dłużej. Jak paprykę przeciągniesz, to zacznie skóra z niej odchodzić i będzie, no nie będzie smaczna. A tak jest taka na wpół al dente papryczka. Świetny zapach, świetny smak, kurczak soczysty. Także z mojej strony na dzisiaj to będzie wszystko. Wielkie dzięki za oglądanie. Pamiętaj o subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, a będziesz na bieżąco z naszymi kolejnymi filmami. I do zobaczenia w następnym odcinku. Aha, tak jeszcze PS. Do takiego dania bardzo pasuje ryż, taki sypki, fajny ryż, albo proste ziemniaki, albo makaron. Co chcesz. I naprawdę świetny obiad, bardzo smaczny, bardzo szybki. Na pewno cała rodzinka będzie zadowolona. Cześć!